Dzisiaj wpadłem do parku Yoyogi, tutaj przy Harajuku, na imprezę youtuberów tutaj w Tokio. Okazuje się, że jest bardzo dużo youtuberów w Tokio. Większość z nich to są obcokrajowcy, którzy tutaj mieszkają i kręcą wideoblogi na temat Japonii. Więc postanowiłem przyjść tutaj na imprezę Hanami właśnie w parku, żeby poznać trochę osób. Miałem okazję właściwie spotkać się e, z osobami, które widziałem na YouTubie już nie raz, e, więc to było całkiem ciekawe doświadczenie. Miałem okazję także porozmawiać z nimi na temat tego, jak kręcić filmiki, jak to wszystko organizować, więc naprawdę bardzo, bardzo fajnie. E, niestety nie spotkałem Gonciarza. Nie, zaprosiłem go, powiedziałem, że dzisiaj jest impreza, nie wpadł. No nie wiem, może był zajęty ostatnio, podobno rozkręca jakiś biznes, więc może nie miał czasu, żeby się pojawić na takiej imprezie. No szkoda, może następnym razem się spotkamy.
By the time you feel like disturbing someone, the person will be terrified, like the camera's right here.
A jakie jest Tokio dla youtuberów? Właściwie jest to całkiem niezłe miejsce, ponieważ no po pierwsze można robić vlogi na temat Japonii. No to mnie aż tak bardzo nie interesuje, bo to nie jest mój główny temat. Ale jest tutaj przede wszystkim centrum YouTube'a.
Google zbudowało tutaj stu- specjalne studio dla youtuberów, gdzie mogą nagrywać swoje filmiki, mogą je edytować. I jak ktoś ma duży kanał, to może wykorzystywać zasoby właśnie tego studia. Organizowane są także warsztaty darmowe, na których uczą cię, jak obsługiwać kamery, jak robić filmiki, jak edytować, jak e, tworzyć efekty specjalne, więc naprawdę dużo się dzieje. Zapisałem się już na parę takich warsztatów, będę się na nie niedługo wybierał, więc naprawdę e, będzie się dużo działo. Mam nadzieję, że to mi trochę pomoże w tworzeniu kolejnych filmików, że jednak będzie się coraz lepiej wyglądało. Mam nadzieję, że dzięki temu mój kanał się będzie jeszcze bardziej rozwijał, więc to jest naprawdę niesamowita okazja, że Google organizuje coś takiego tutaj w Tokio. W Roppongi jest właśnie to studio na chyba dwudziestym piątym piętrze albo nawet wyższym, więc naprawdę e, musi to być niesamowite miejsce. Wybieram się w tym e, tygodniu chyba? No, w tym tygodniu się wybieram, więc na pewno zdam jeszcze raport z wycieczki. No a ja wracam do ekipy, zobaczymy jeszcze, z kim mi się uda pogadać. Selfie stick w akcji, widzę. Bardzo dużo osób tutaj właśnie z selfie stickiem paraduje, się nagrywa.
I have to teach you about the potato. In Japan, you can buy sweet potato in the supermarket, and it's the best thing ever. I can live on this.
I do love the sweet potato as well.
Yeah. I'm on a sweet potato diet.
I make them at home as well.
I only I've only eaten sweet potato the last week.
No way.
one hundred percent true.
This, what do you want? What, what do you want? Get there. Get there. Oh yeah. Get some.
I'm absolutely not filming your boobs. YouTube sticker shots.
YouTube sticker shot, but I'm taking regular shots. <laughs>